Kiedy Borsuk? Kiedy Borsuk? Widzowie, jest wreszcie umowa na polski sprzęt, a więc B W P Borsuk. Po wielu latach i trudach udało się zakontraktować pierwsze B W P rodzimej produkcji i na pewno nie ostatnie. Zapraszam do materiału, gdzie pogadamy o tym kontrakcie oraz o samej konstrukcji. Zaczynamy! Umowę podpisano dzisiaj w Warszawie i przyznam szczerze, że jestem w małym szoku. Zresztą nie tylko ja, z powodu skromnej oprawy tego wydarzenia. Ten najważniejszy zakup dla polskiej zbrojeniówki ostatnich dekad został dość słabo opakowany. To już pozyskanie kolejnych krabów w grudniu zeszłego roku było huczniej przygotowane. Dziwna decyzja i na pewno nie wynika ona z lekceważenia tej chwili, a pewnie z braku czasu udania się na przykład do Stalowej Woli, ale mimo wszystko dziwię się temu, niemniej to akurat najmniejszy problem. Kupiliśmy dokładnie sto jedenaście B W P Borsuk z wieżą Z S W trzydzieści za sześć i pół miliarda złotych, a więc wychodzi około pięćdziesięciu ośmiu milionów za sztukę. W tym też jest pakiet szkoleniowy czy logistyczny. Dostawy ruszą już w tym roku i mają potrwać aż do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku. Strasznie długo, no ale to polska zbrojeniówka niestety. Mówiłem wam ostatnio o Baobabach K. Tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kupiono dwadzieścia cztery egzemplarze, a dostawy mają mieć miejsce w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Bez naprawdę solidnego przyspieszenia i wzięcia się do roboty panowie politycy z każdej opcji politycznej, bo nie chcę tutaj krytykować wyłącznie obecnej władzy, to będziemy wiecznie produkować bardziej jako manufaktura, a nie przemysł z prawdziwego zdarzenia. Czy zamówiona ilość B W P to odpowiednia liczba? Oczywiście, że nie. Nasze potrzeby są znacznie, znacznie większe, przekraczające tysiąc egzemplarzy. Pomijając fakt, na jakim poziomie jest B W P jeden, to tych również brakuje po sporej donacji dla Ukrainy. Taki zamówiony wolumen w wersji optymistycznej trzeba traktować rozruchowo. To znaczy trzeba rozpocząć produkcję i przekazać pierwsze egzemplarze polskim żołnierzom. Oni najlepiej sprawdzą ten sprzęt w codzienności, a przy ewentualnych wadach i problemach producent naniesie poprawki. Kolejne umowy to także możliwość zmniejszenia ceny jednostkowej, więc takie podejście rozumiem, jest ono generalnie powszechne na świecie przy okazji wdrażania zupełnie nowych konstrukcji. Zobaczcie na przykład czołg Altaj, którego dostawy do tureckiego wojska wreszcie się rozpoczną. W pierwszej konfiguracji T jeden do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku będzie dostarczonych osiemdziesiąt pięć pojazdów, dokładnie trzy w tym roku, a w następnych latach odpowiednio jedenaście, czterdzieści jeden i trzydzieści. Potem ma być ich sto sześćdziesiąt pięć czołgów w następnej konfiguracji, a kolejne już w docelowej T trzy. Razem będzie tego około tysiąca pojazdów. Jeśli oczekiwaliście zamówień od razu na pięćset sztuk, czy nawet więcej, to uważam to za błędne podejście. Tu moim zdaniem trzeba postawić zupełnie inne pytanie. Kiedy kolejna umowa? Jeśli mamy na nią czekać następne kilka lat, czy aż do końca zrealizowania tej obecnej, to faktycznie mamy dramat, widzowie. Kolejne kontrakty, w przypadku pozytywnej weryfikacji Borsuka, powinny być podpisane w ciągu kilkunastu miesięcy i nie na kolejne około sto pojazdów, ale to już powinna być znacznie większa liczba, co z jednej strony pozwoli zabezpieczyć produkcję przez producenta, a z drugiej zbić cenę jednostkową. Tak to widzę, ale oczywiście podzielcie się waszą opinią w komentarzach.
Skąd się w ogóle wziął B W P Borsuk? A właściwie nowy pływający bojowy wóz piechoty Borsuk, bo pod taką nazwą był on rozwijany. Oczywiście celem podstawowym było wprowadzenie nowoczesnego zamiennika dla B W P jeden, który pochodzi z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku. Maszyna stara, nie nadająca się na współczesne pole walki, a co gorsze, nie poddana żadnemu procesowi modernizacji na przestrzeni ostatnich dekad, choć takie propozycje oczywiście były. Jako symboliczny, ale i praktyczny początek prac nad polskim bojowym wozie piechoty należy uznać podpisanie umowy w dwa tysiące czternastym roku między Narodowym Centrum Badań i Rozwoju a konsorcjum, które miało go zbudować. W jego skład wchodzi między innymi Huta Stalowa Wola jako lider, a także Rosomak S A, Wojskowe Zakłady Elektroniczne, Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne, Politechnika Warszawska czy Obrum Gliwice. Na ten cel przeznaczono siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Jak więc widzicie widzowie, od początku było pod górkę, bo taka kwota na tak skomplikowany program nie jest sumą specjalnie imponującą, co też będzie miało swoje konsekwencje w następnych latach. No ale idźmy dalej. Już trzy lata później zaprezentowano początkowy model Borsuka, który został wykonany ze stali pancernej. Polscy inżynierowie więc ruszyli od razu do pracy i trzeba przyznać, lekko nie mieli. Dlaczego? Musieli połączyć trudne ze sobą elementy, a więc odpowiedni poziom ochrony balistycznej i przeciwminowej z wymogiem, który dla wielu jest chyba najbardziej kontrowersyjny, a więc pływalności. Także widzowie, tu musiały być kompromisy i myślę, że polska myśl techniczna wyszła z tego naprawdę sprawnie, ale o tym za chwilę. W dwa tysiące dziewiętnastym roku gotowy był prototyp. Według początkowych planów wszystkie prace rozwojowe miały się zakończyć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a już rok później Borsuk miał być gotowy do produkcji. Teraz przypomnijcie sobie widzowie, za ile był prowadzony cały ten program. siedemdziesiąt pięć milionów złotych. Przy takich wymogach i budżecie trudno było się wywiązać z takich parametrów i jak wiecie, tak się stało. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podpisano aneks do umowy z dwa tysiące czternastego roku, który podniósł wartość programu do trzystu pięćdziesięciu milionów złotych, w tym wkład własny H S W wyniósł prawie dwadzieścia milionów złotych. Prace rozwojowe mają się zakończyć do dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zamówiono kolejne cztery prototypy, co przyspieszyło prowadzenie niezbędnych testów kwalifikacyjnych. Ważnym dniem był dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wtedy to ówczesny minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak podpisał umowę ramową, podkreślam ramową, czyli bez żadnych zobowiązań na ponad tysiąc borsuków w wersji bojowej oraz ponad trzysta wozów specjalistycznych opartych na tym samym podwoziu. W ich skład mają wejść gąsienicowe transportery rozpoznawcze Żuk, gąsienicowe wozy dowodzenia O S E T, wozy ewakuacji medycznej Gotem, wozy zabezpieczenia technicznego Gekon i transportery rozpoznania skażeń Ares. Aczkolwiek Borsuka można dostosować na przykład pod inne systemy wieżowe, na przykład moździerz. Na ostatnim M S P O w Kielcach można było zobaczyć taką hybrydę, a więc podwozie Borsuka z nową odmianą wieży M sto dwadzieścia Rak, zwaną przez producenta, czyli Hutę Stalowa Wola M sześćdziesiąt dziewięć. Potencjał konstrukcji więc, jak widzicie, jest ogromny. Tematu odmian specjalistycznych nie będę rozwijał, bo je widzowie trzeba jeszcze zaprojektować. Mam tylko nadzieję, że nie skończy się jak z Rosomakiem i nie będziemy musieli na nie czekać kilkunastu lat. W każdym razie, według ówczesnych planów, pierwsze umowy wykonawcze miały się pojawić jeszcze w tym samym roku, a więc w dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Tymczasem została ona podpisana dopiero ponad dwa lata później. Dlaczego? Były co najmniej dwa powody. Po pierwsze, sama konstrukcja nie była pozbawiona problemów technicznych, przez co wojsko nie chciało podpisać kontraktu. Miało chodzić o przegrzewające się przekładnie boczne. Akurat to bardzo dobrze rozumiem. To, że coś jest z Polski, nie oznacza, że zawsze trzeba kupić, niezależnie od tego, w jakim jest stanie. Zwłoka z podpisaniem umowy ze względu na problemy techniczne jest dla mnie jak najbardziej akceptowalna i czekano na rozwiązanie tego problemu przez producenta. Udało się to i pod względem technicznym Borsuk był sprawdzony i gotowy. Potem kolejnym wyzwaniem okazała się cena. P G Z miało chcieć za dużo, a M O N zbijał cenę. Kolejne miesiące mijały i ostatecznie, jak widać, udało się dojść do porozumienia. Akurat taką wysokość kontraktu można oczywiście zawsze krytykować, czemu tak dużo, ale według mnie nie. Pamiętajcie, że to dopiero start produkcji i ta cena przy organizacji całego procesu nie może być niska. Da się znaleźć na rynku tańszy sprzęt, ale tu nie ma wątpliwości, że warto taką inwestycję podjąć, szczególnie, że kolejne umowy, które muszą być, obniżą cenę jednostkową. No i oczywiście warto, a nawet trzeba, inwestować w polski przemysł. Przejdźmy, widzowie, do samego Borsuka. Ma on ponad siedem i pół metra długości, szerokość wynosi trzysta czterdzieści centymetrów, a wysokość to prawie trzy metry. Masa bojowa w wersji podstawowej wynosi dwadzieścia osiem ton. Załoga składa się z trzech osób: dowódcy, operatora uzbrojenia oraz kierowcy. Na pokładzie można zabrać do sześciu żołnierzy desantu. Za napęd odpowiada silnik M T U osiem V sto dziewięćdziesiąt dziewięć T E dwadzieścia o mocy siedmiuset dwudziestu koni mechanicznych. Jest on połączony z przekładnią Perkinsa X trzysta. Taki zestaw pozwala rozpędzić Borsuka na utwardzonym terenie do maksymalnej prędkości około sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Aczkolwiek na testach osiągano nawet większe wartości, ale wtedy spadały właściwości manewrowe całej konstrukcji. W wodzie z kolei porusza się z szybkością ośmiu kilometrów na godzinę. Mimo wymogu pływania udało się zachować naprawdę przyzwoity poziom opancerzenia. Z przodu odpowiada on normie Stanak czwartego poziomu, a więc wytrzyma ostrzał amunicją kalibru czternaście i pół milimetra. Z boku z kolei to poziom trzeci, a więc wytrzymałość na amunicję kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa setne milimetra. Polski B W P można dopancerzyć, dzięki czemu poziom ochrony wzrośnie. Rezerwa na to jest, podwozie te kilka dodatkowych ton wytrzyma. Z rzeczy wartych wspomnienia jest tu także system obserwacji dookólnej, co znacznie zwiększa świadomość sytuacyjną załogi. Borsuk był testowany z dwoma rodzajami gąsienic: stalowymi, czyli tradycyjnymi, oraz elastomerowymi, które są lżejsze, cichsze i dają większą wyporność. Na pewno o to zapytacie, a więc już teraz odpowiadam. Czy Borsuk ma aktywny system ochrony pojazdu? Nie ma, bo wojsko jeszcze tego tematu nie ogarnęło. I nie chodzi wyłącznie o Borsuka. Na szczęście inżynierowie zadbali także i o to, więc można go tu zamontować. Zamówiliśmy bojowe borsuki, a więc wyposażone w kolejne złote dziecko polskiej zbrojeniówki, czyli Z S W trzydzieści. System opracowano na podstawie umowy z dwa tysiące trzynastego roku na blisko dziewięćdziesiąt milionów złotych. Konsorcjum odpowiedzialne za tą konstrukcję składa się z Huty Stalowa Wola oraz W B Electronics, czyli mamy tu miks firmy państwowej i prywatnej, co ostatecznie przyniosło świetne rezultaty. Głównym uzbrojeniem bezzałogowej wieży jest armata automatyczna M K czterdzieści cztery S Bushmaster kalibru trzydzieści milimetrów. Jest ona produkowana na licencji przez H S W.
W. Zasilanie amunicją jest dwustronne, przez co łatwiej przełączyć się na jej inny typ. A zasięg to około trzy i pół kilometra, a szybkostrzelność to dwieście strzałów na minutę. Może ona używać amunicji różnego typu, w tym programowalnej. Zapas dla tego kalibru to czterysta pocisków. Armatę możecie ustawiać w pionie w zakresie od minus dziewięciu do sześćdziesięciu stopni, zatem za jej pomocą można także eliminować cele powietrzne. Bardzo łatwo przezbroić system, nawet w warunkach polowych, w armatę kalibru czterdzieści milimetrów, aczkolwiek pamiętajcie, że wtedy będzie mniejszy zapas amunicji. Do tego mamy podwójną wyrzutnię przeciwpancernych pocisków kierowanych Spike L R. Niewykluczone, że w przyszłości nastąpi integracja także z innymi rodzajami pocisków przeciwpancernych, jak na przykład Javelin, choć myślę, że nam marzy się przede wszystkim Moskit. Z wieżą jest też sprzężony karabin maszynowy U K M dwieście C kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa setne milimetra. Z S W trzydzieści posiada system wykrywania opromieniowania laserowego Obra trzy, połączony z ośmioma granatami dymnymi. Głowice optoelektroniczne dostarczyła polska firma P C O, chociaż początkowo było to rozwiązanie zagraniczne od włoskiej firmy Selex E X. Na szczęście dość szybko przerzucono się na rodzimego producenta. Z kolei system kierowania ogniem pochodzi od W B Electronics, wchodzącej w skład grupy W B, której chyba wam bliżej przedstawiać nie trzeba. Pozwala on działać w trybie Killer-Killer i Hunter-Killer, czyli w pierwszej wersji zarówno dowódca, jak i działonowy niezależnie od siebie namierza, identyfikuje i likwiduje cel, a w drugim dowódca zajmuje się namierzaniem i identyfikacją, a działonowy jego eliminacją. Z S W trzydzieści ma opancerzenie na poziomie Stanag dwa, a masa najprawdopodobniej wynosi około dwie i pół tony. Dokładnej wartości nie znamy. Mamy więc do czynienia, widzowie, z produktem naprawdę z najwyższej półki, który na szczęście jest już dostarczany do polskiego wojska. Na razie są to Rosomaki, jak i będą nowo pozyskane, na przykład w wersji Rosomaka L. Producenci mogą na razie wytwarzać pięć wież w miesiącu, ale na życzenie M O N można zwiększyć wielkość produkcji do piętnastu sztuk. Mam nadzieję, że taka decyzja zostanie podjęta, bo zapotrzebowanie wojska jest ogromne. Przy tempie produkcji sześćdziesięciu egzemplarzy rocznie będziemy nasycać nasze wojsko z trzydzieści lat. W ramach ciekawostki powiem dla niezorientowanych, że H S W pracuje nad mniejszym bratem Z S W trzydzieści, a więc L Z S W trzydzieści. Ten system wieżowy będzie wyraźnie lżejszy i osiągnie prawdopodobnie masę około tysiąca dwustu kilogramów. Uzbrojenie główne, a więc M K czterdzieści cztery S Bushmaster kalibru trzydzieści metrów będzie to samo i również z możliwością przezbrojenia do kalibru czterdzieści milimetrów. Wagę zaoszczędzono między innymi na niższym poziomie opancerzenia oraz pojedynczej wyrzutni pocisku przeciwpancernego. W teorii mogłaby ona trafić na przykład na B W P jeden w ramach modernizacji, ale nie wiadomo, czy M O N będzie tym zainteresowane. Natomiast niezależnie od tego zwiększy się portfolio produktów H S W i to może być ciekawa opcja eksportowa. Myślę, że warto powiedzieć tutaj o możliwości sprzedaży Borsuka. Nasz B W P ma naprawdę unikatowe zdolności. Samo zbudowanie bojowego wozu piechoty nie jest może aż tak niespotykanym osiągnięciem, bo w Europie macie kilka wozów tej klasy na podwoziu gąsienicowym, jak choćby C V dziewięćdziesiąt, Pumę, Lynxa czy Ascoda. Natomiast fakt, że Borsuk pływa i posiada jak na te możliwości solidny pancerz, to już faktycznie coś wyjątkowego. Do tego dołóżcie wieżę Z S W trzydzieści, która również jest potężnym narzędziem ofensywnym i macie, przynajmniej w teorii, gotowy hit eksportowy. O naszego B W P miały pytać już Rumunia czy Brazylia. Myślę, że powinniśmy go częściej promować za granicą.
Duży plus za fakt, że prezentowaliśmy go na ostatnich Eurostatorach. Minus, że nie zabraliśmy go na bliskowschodnie targi I D E X dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wiem, że większość z Was uważa, że powinniśmy zostawić eksport w spokoju, a dopiero gdzieś za dziesięć lat pomyśleć o tym, jak już przyzwoicie nasycimy polskie wojsko tą konstrukcją. Tu się z Wami nie do końca zgodzę, bo uważam, że budowa potencjału polskiej zbrojeniówki nie odbywa się wyłącznie poprzez zamówienia od polskiego Ministerstwa Obrony Narodowej, bo one kiedyś się skończą, a na pewno na takim poziomie i wtedy zaczną się znowu chude lata. Dlatego moim zdaniem po rozpoczęciu produkcji, dostawie pierwszych seryjnych egzemplarzy do polskich żołnierzy i sprawdzeniu konstrukcji trzeba próbować startować w międzynarodowych przetargach z Borsukiem. H S W deklaruje początkowe zdolności produkcyjne na poziomie około pięćdziesięciu pojazdów rocznie, choć potencjał ma wynosić ponad sto sztuk rocznie. Borsuk może być dopancerzony, ale i to ma swoje granice. Jeśli chcemy pojazd naprawdę solidnie wzmocniony, choćby na poziomie koreańskiego A S dwadzieścia jeden Redback, to musimy go przeprojektować i dostosować część elementów pod nowe parametry, jak choćby Powerpack, aczkolwiek od zera nie zaczynamy, co na pewno przyspieszy pracę. Poza tym brak wymogu pływalności też będzie miał na to wpływ. Mówiłem wam w ostatnim odcinku wojskowych newsów o tym, że Huta Stalowa Wola dalej pracuje nad polskim ciężkim B W P. Koniec prac planowany jest na dwa tysiące dwudziesty dziewiąty rok. Choć jestem ogromnym zwolennikiem tego projektu, to nie będę ukrywać, że jestem równocześnie pesymistą co do jego realizacji. Obawiam się, że presja w sprawie pozyskania gotowego rozwiązania i rozpoczęcia dostaw za kilka lat już sprawdzonego rozwiązania będzie na tyle duża, że skończymy jak z Rosomakiem, to znaczy będziemy po prostu klepać na licencji. Samo w sobie to nie jest złe, bo właśnie na licencjach rozwijali swój przemysł Turcy czy Koreańczycy, ale na tym etapie to jesteśmy w stanie zaprojektować taki sprzęt własnymi siłami. Mam nadzieję, że jakimś cudem uda się jednak uratować C B W P i zostanie on stworzony siłami polskiego przemysłu. Podsumowując, widzowie, udało się. Nie narzekajmy co do ceny czy ilości, a naprawdę cieszmy się z faktu, że polska myśl techniczna pokazała siłę. I nie mówię tego ironicznie. Stworzyliśmy pojazd wysokiej klasy. Nie jest tu wszystko zrobione made in Poland, bo na przykład system napędowy nie pochodzi od polskiego producenta, a od dość problematycznego politycznie M T U, o czym przekonali się choćby Turcy przy czołgu Altaj, czy Korea Południowa przy K dziewięć. Ale naprawdę sporo elementów jest z literkami P L, choćby Z S W trzydzieści, pancerz, zawieszenie hydropneumatyczne, dlatego więcej takich projektów, przy których będzie się rozwijać polski przemysł, czego wam i sobie życzę. No i dobrnęliśmy do końca, widzowie. Na pewno temat gorący, więc jest co komentować. Widzimy się, widzowie, w sekcji komentarzy. Trzymajcie się, miłego czwartku i do następnego materiału. Hej!